No siema. Dzisiaj pokażę, jak dokładnie zainstalować i uruchomić program Autocontrol 2. Rozpoczniemy od ściągnięcia sobie tego programu ze strony producenta. Wchodzimy na autoguard.pl i tutaj klikamy w logowanie do systemu. Przewijamy to paskiem w dół i klikamy w pobierz aplikację Autocontrol 2. I właśnie tutaj w tą pierwszą ikonkę sobie klikamy, instalator Autocontrol 2. I powinno nam się zacząć ściąganie. Plik ma rozmiar 141 MB, więc będzie to trwało około minuty. Plik został ściągnięty. I teraz klikamy tutaj w tą strzałeczkę i dajemy otwórz. Czekamy, aż otworzy nam się właśnie instalator. Czy chcę zezwolić do aplikacji pochodzącej od nieznanego wydawcy na wprowadzenie zmian na tym urządzeniu? Tak. Klikamy dalej. Język używany podczas instalacji polski. OK. No i włącza nam się kreator instalacji. Klikamy dalej. I uwaga, teraz słuchajcie uważnie, ponieważ tutaj musimy określić folder, w którym zainstaluje nam się właśnie ten Autocontrol 2 i dlatego nie zainstalujemy go tutaj, gdzie pełny program Files 86, tylko klikniemy przeglądaj i w ikonkę OSC, czyli naszego dysku. Dokładnie tak. I klikamy OK. To jest bardzo ważne, dlatego że program, jeśli zainstalujemy go w innej karpecie, w innym folderze, znaczy się, może nam nie funkcjonować. Dlatego zaznaczamy właśnie to. OSC. OK. Teraz klikamy dalej, dalej i dalej. I jeszcze raz, i jeszcze raz. OK, program nam się instaluje. Tak, instalacja została zakończona. I teraz wchodzimy w nasz program antywirusowy <clears throat> i tymczasowo wyłączamy. Wchodzimy tutaj w ochronę sieci i poczty e-mail, zapora i klikamy wyłącz. Jest to tymczasowe wyłączenie programu antywirusowego, dzięki czemu pozwoli nam na logowanie się w naszym programie. I teraz klikamy w ikonkę naszego programu i czekamy, aż załaduje. I jak widzicie, instalacja powiodła się dobrze.
I nasz program działa. Teraz tylko login, hasło i c'est fini.